Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. b b pięć kropka t v kropka p l.
Nie no, wy...
Jolanta,
Tak.
czy znasz Edwarda Ąckiego?
Jeszcze raz. Jeszcze wolniej.
Czy znasz Edwarda Ąckiego?
A co on takiego zrobił? To jest jakiś pisarz? Co to jest? A nie, to coś takie... Coś takiego istnieje w ogóle? Edward?
Tak.
Ącki, bącki, sącki, drącki. Nie mam pojęcia, wielki bracie. Tym bardziej, że ja w ogóle... Ja nie znam się na aktorach, piosenkarzach, ja w ogóle nie oglądam telewizji. A on to ja nie wiem, skąd jest w ogóle wytrzaśnięty. Wydaje mi się, że taka osoba w ogóle nie istnieje.
Jolanto, Edward Ącki szuka żony.
Mm. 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 Aha, a i, i co, i co, i, i upodobał sobie mnie, czy co?
Pytanie Wielkiego Brata brzmi: czy zaprosiłabyś Edwarda Ąckiego do domu Wielkiego Brata na spotkanie tête a tête?
Ale wielki bracie, ale jest, jaką mam pewność, że Edward Ącki to jest człowiek, a nie jakaś koza, czy, czy wprowadzicie mi tutaj jakiegoś, nie wiem, konia, czy, czy słonia i będę musiała siedzieć ze słoniem przy stole. Nie, no ja, ja w ogóle się nie nadaję jako żona w ogóle. Jak w ogóle facet może wybrać sobie mnie jako kandydatkę na żonę? No gdzie no? Nie, Jolanta jeszcze nie dorosła do takich rzeczy, to jest jakiś kawał w ogóle. Nie no, no. Ale co ja mam się jakoś szczególnie ubrać, czy co? Bo ja nie wiem, ale koń może być co na tym spotkaniu?
Może być.
Koń... Mhm. Tak, wielki bracie, zgadzam się na spotkanie z Edwardem, Edwardem Bąckim, Ęckim. Um, jeszcze raz, Edward, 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 Edward Bącki.
Edward, Edward Ącki.
Ącki, Edward Ącki, Edward Ącki, Edward Ącki,
Edward, Edward.
Edward Ącki, Edward Ącki.
Dokładnie.